Cześć, z tej strony Forever i witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować jednego z najbardziej przydatnych i zarazem najtrudniejszych fleszy, jakie miałem okazję rzucać. Inspirowałem się, robiąc ten materiał tutaj zagranicznym youtuberem, który nazywa się Trilux i chciałem w tym filmiku przedstawić to po swojemu i wytłumaczyć, jak rzucać tego flesza. Na samym początku musimy przyjrzeć się rzucanym fleszom, normalnie miotając je o ziemię i jeśli dobrze widzicie, no to nie odbijają się one nie wiadomo jak wysoko. Ten drugi, tak zwany skaczący flash, inaczej bounce flash, polega na tym, aby rzucić go w momencie, kiedy zaczynamy się cofać. Nie jest ważne właśnie, czy biegniemy, czy idziemy, czy kucamy. Najważniejsze jest to, żebyśmy poruszali się do tyłu, rzucając go przed siebie o ziemię. Jak widzicie, różnica w wysokości jest no naprawdę ogromna. Zobaczycie teraz kilka przykładów, w jakich mniej więcej miejscach można takiego flasha efektywnie rzucić. I po pierwsze potrzebujemy tutaj przeszkody, no, która zasłoni nas całkowicie, mimo iż stoimy. Taką przeszkodą jest na przykład biały box na mapie The Cache na side A. Możecie rzucić tego flasha, jeśli przykładowo ktoś leci do nas z shorta i tak rzucony flash powoduje, że przeciwnik ma totalne mleko. Drugi taki przykład jest na mapie The Dust 2 na sajdzie A podczas obrony paki. Jeśli znajdujemy się akurat w takiej sytuacji, że utknęliśmy na sajdzie, nie możemy się akurat stamtąd ruszyć, no to taki flash powoduje rzucony oczywiście, odbijając się od ziemi i rzucony z nad tych boksów, powoduje kompletne oślepienie przeciwnika nadbiegającego właśnie z gali tam z okolic shorta. Ale najlepsze miejsce, jakie znaleźliśmy z moim tutaj pomocnikiem Vegi, który tutaj pomógł mi w nagraniu tego filmiku, to mur oddzielający mida od side'u B na mapie właśnie Dust 2. Nie dość, że przeszkoda właśnie do pokonania przez tego flasha jest odpowiednio wysoka, to tak rzucony flash jest praktycznie nie do zauważenia. No, nie da się w ogóle od niego odwrócić, po prostu nikt nie ma takiego czasu reakcji, żeby obronić się przed tym flashem. Według mnie jest on strasznie OP, ale zarazem jest on strasznie, strasznie trudny do nauczenia. Jest jeszcze sporo miejsc, w których można przetestować sobie tego flasha, ale na to naprawdę trzeba poświęcić trochę czasu. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał, mimo iż to jest chyba najkrótszy filmik, jaki do tej pory zrobiłem, ale wydaje mi się, że ten flash bardzo ułatwi niektórym grę. Bez niego oczywiście da się grać, da się żyć, tak? Ale jeżeli możemy mieć jakąś przewagę nad przeciwnikiem, no to dlaczego akurat z tej przewagi nie skorzystać? Dzięki serdecznie za obejrzenie tego filmiku, pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Pozostańcie jak zwykle Forever Young i do zobaczenia w kolejnym filmiku na moim kanale. Trzymajcie się, pa pa!